Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj pokażę wam ciekawego glitcha takiego albo buga w grze, którego spotkałem. No i sobie go dzisiaj razem obejrzymy. Napiszcie również, czy coś podobnego wam się zdarzyło. Jeżeli tak, to oczywiście dajcie znać. Lecimy z powtórką. Grałem sobie Bo na meczu zwykłym i zdarzyło się coś takiego jak tutaj. Zobaczcie, w środku mapy, dosłownie w tym X-ie, jest Mortis uwięziony ze skinem tutaj takim, którego ja też mam. Ani ja, ani ta Shelly tutaj nie mogliśmy go uderzyć. Jest to oczywiście gracz, który nie mam pojęcia, jak on tam wlazł, bo jak widzicie, mam już dwa Power Cubesy i przyszedłem tutaj troszeczkę za późno. Czy on tutaj zdaszował, czy co się stało po prostu. Zacząłem uciekać, bo Bonita zaczęła tutaj grasować. Też nie próbowała go uderzać, ale po prostu nie dało się go uderzyć. Nawet ja próbowałem i ta Shelly. No także bardzo dobry pomysł, znaczy pomysł, bardzo dobra pozycja do wygrania w ogóle całego meczu. No bo zobaczcie, że jest w środku mapy, daleko od tej całej zielonej chmury. No i co teraz się dzieje? Bibi w niego uderza, zabiła go na hita. I dlaczego ona mogła? No mnie też dorwała, a my nie. Pierwsze uderzenie Bibi, jak sobie cofniemy tutaj, no ona zabiła najpierw oczywiście Shelly i to pierwsze uderzenie Bibi wprawia brawlera, którego ona uderza, w ruch, tak jak wiemy, czyli go odpycha. I może dlatego po prostu poruszyła tym, mogła poruszyć tym Mortisem, no a że już była na soczku, to od razu go zabiła. Może gdyby zadawała mniej damage'a, to by go z tej ściany wypchnęła. Ciekaw jestem, jakby się to skończyło, gdyby on po prostu przeżył i dotarł do tych dwóch graczy na koniec meczu, czy rzeczywiście by wygrał. Także to na tyle. Taka ciekawostka. Trzymajcie się, do następnego i cześć.